Siedzi. Ale coś dziwnego. Chyba szczupak albo okoń. Tak, szczupak. Szczupak. Też masz szczupaka? No. Wyjąłeś już? U- obciął ci? No, mój też zaraz, zaraz obetnie. Cała guma w pysku. Ten guma, ten, blacha. Kwestia tylko, jak go teraz nie wezmę w podbierak, to będzie po przynęcie. I szczypcami. Bez problemu. No, taki łajdus wyścigowy.